Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam deser liofilizowany firmy LyoFood. Są to pieczone jabłka z cynamonem i kruszonką w takim dosyć malutkim opakowaniu. Dosłownie jest to wielkości dłoni. Mamy tutaj porcję siedemdziesiąt gramów. Potrzebujemy do tego siedemdziesiąt mililitrów wody i ma to kaloryczność trzysta pięćdziesiąt osiem kilokalorii. Więc y, mała porcja, dużo kalorii, no ale to jest deser, a nie jakieś coś na obiad czy coś w tym rodzaju. Tu jest też napisane, że to jest dla wegeta-, wegetarian. No, dziwne, żeby jabłka były z mięsem. Jeśli chodzi o skład, to mamy bardzo dobry, bardzo krótki. Jedynie mąka pszenna trzydzieści dziewięć procent, masło dwadzieścia procent, dwadzieścia dziewięć procent, cukier, jabłka trzynaście procent oraz cynamon. Czyli za żadnych konserwantów, żadnych dziwnych składników, prosty skład. No i sprawdzamy, jak to wygląda, a później jak to smakuje. Długo się zastanawiałem nad kupnem tego, ale już kilka razy prawie, że miałem to kupić, bo aż powiedzmy to aż takie może tanie nie jest. No ale udało mi się kupić w miarę, przy okazji innych zakupów, w miarę rozsądnej cenie. Chociaż niektóre sklepy sprzedają to dosyć drogo, jak na powiedzmy taki rodzaj deseru. No ale spróbować zawsze raz można. Chyba że będzie bardzo pyszne i będziemy chcieli kupić to jeszcze więcej. Pochłaniacz tlenu oczywiście wywalamy. Yy, tak to wygląda tutaj w wersji niezrobionej. Mamy też linię pomocniczą, dokąd nalewać wodę, więc jak nie mamy gdzie odmierzyć tych siedemdziesięciu mililitrów, to bez problemu sobie tutaj poradzimy. Nawet powiedzmy na oko wlać tę odrobinę wody, to też raczej nie będzie żadnego problemu. Więc zalać, zamieszać, zamknąć. Czas oczekiwania to jedynie dwie minuty. Odpowiedni czas minął. W tym liofilizacie nawet nie dali zamknięcia strunowego, tak jak to zazwyczaj jest w innych. No ale najwidoczniej tutaj nie jest to potrzebne. Jest to w tej chwili w takiej formie. No nie wyszło tego zbyt dużo.
Hmm. Jest to słodkie. No w końcu jest tutaj dwadzieścia pięć gramów cukru. Ta kruszonka bardzo świetnie smakuje. Czuć jabłka. Cynamon raczej taki nieco mniej jest wyczuwalny. Wow. No dosłownie jakbyśmy jedli jabłecznik z kruszonką. Bardzo dobre. Nawet bym powiedział, że wyśmienite. Szkoda tylko, że taka mała porcja. Słowo honoru to z tego by się zjadło i jadło. No, niektórzy nie lubią cynamonu, ale tutaj ten cynamon nie jest taki mocno wyczuwalny. Ta kruszonka tutaj właśnie nadaje bardzo fajnej takiej chrupkości i smakowitości. Czuć te jabłka jak najbardziej. Chociaż nie wydaje mi się, żeby one były pieczone. Ja bym powiedział, że to są zwykłe jabłka. Bardziej to ta kruszonka jakby pieczona była. Mm. Dosłownie poezja smaku. Jak ktoś lubi takie ciasto normalne, czyli jabłecznik z kruszonką, no to takie coś będzie też miał rewelacyjne. Szkoda tylko, że to jest takie drogie, bo za taką małą porcyjkę, no to według mnie troszeczkę zbyt dużo, pomimo że to jest lekkie, mała ilość wody, bez konserwantów, no ale smak jest naprawdę wyśmienity. Mm. To by się jadło ze trzy takie naraz. Dosłownie. No. Trzeba szybko tak pokazywać i zjadać do końca. W sumie można to jeszcze bardziej odczekać. Na ciepło jest to w porządku. Na zimno sądzę, że też by to było dobre. Zalać zimną wodą, troszeczkę dłużej poczekać, też by się to zrobiło jak najbardziej. Też na pewno by było dobre. Ale takie na ciepło bardzo świetny deser. Trochę drogi, trochę go mało, ale ważne, że bardzo dobry. Ja takie coś polecam. Jak ktoś chce kupić, nawet powiedzmy raz spróbować, to sądzę, że warto. Chociaż raz wydać jakieś większe pieniądze i zjeść coś porządnego w terenie. Bardzo smacznego, o ile ktoś lubi takie składniki, które w tym produkcie są akurat. Mi to jak najbardziej pasuje. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie.
Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.